Witam wszystkich. No ja już po sprzedaży złomu. trzydziesty pierwszy lip-, lipiec. Więc złom gruby u mnie jest po siedemdziesiąt siedem groszy. Było tego sto pięćdziesiąt kilo. I złom cienki, blacha, pięćdziesiąt kilo po siedemdziesiąt dwa grosze. W sumie na ulicy leżało sto pięćdziesiąt jeden złotych. To chyba nie jest źle. Jak się niektórym nie opłaca, to niech nie zbierają. Mnie się tam opłaca. sto pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt na piechotą nie chodzi. No, także zbieramy dalej. Zobaczymy. No, powiedzieli, że może jeszcze spaść, ale nie, nie wiem, czy to prawda, czy tak. Dobra. Także dzisiaj filmiku już nie będzie, jutro będzie jakiś filmik, bo jestem poza domem. Pozdrówka i nara.